Dzień dobry. Wszyscy byliśmy czy jesteśmy kimś zauroczeni, zafascynowani, w kimś zadurzeni, podkochiwaliśmy się w kimś, byliśmy zakochani, a nawet szaleńczo zakochani. Jak o tym opowiedzieć po angielsku? Możemy śmiało wybierać spośród kilku możliwości wyrażenia tego stanu. Oto one. To be stuck on somebody, być kimś zafascynowanym, zwariować na czyimś punkcie. Na przykład he's been stuck on you for years. On szaleje za tobą od lat. Posłuchajcie też piosenki Lionela Richie Stuck on You. To have a crush on someone, to crush on someone, podkochiwać się w kimś. I had a crush on John at school. W szkole podkochiwałam się w Johnie. To be smitten with somebody, być kimś zauroczonym, oczarowanym, być w kimś zadurzonym. Jack is totally smitten with this girl. Jack jest kompletnie zadurzony w tej dziewczynie. To be into somebody, być w kimś zakochanym. I know Kate is into you. I think you should ask her out. Wiem, że Kate się w tobie podkochuje. Myślę, że powinieneś się z nią umówić. To be mad about someone. To be crazy about someone. Szaleć za kimś, być w kimś szaleńczo zakochanym. Na przykład, she's absolutely mad about her new boyfriend and won't stop talking about him. Ona jest szaleńczo zakochana w swym nowym chłopaku i nie przestaje o nim mówić. To be infatuated with somebody, być kimś zauroczonym, być w kimś zadurzonym. Anna was infatuated with her colleague. Anna była zadurzona w swoim koledze z pracy. To fall for someone, zakochać się w kimś. I met and fell for Tom at a camping holiday 10 years ago. Spotkałam i zakochałam się w Tomie na wakacjach pod namiotem 10 lat temu. Życzę Wam samych przyjemnych zakochań z wzajemnością. Do następnego. Cześć.